No ile masz lat babciu? Maszę? Ile lat świętujesz? Ile lat świętuję? No ile? Cały rok. Ale ile dziś kończysz? Nie wiem. Nie? To zobacz tu. Ile masz? Sto trzy. Sto trzy. Jeszcze młoda. Sto trzy lata. Sto trzy lata. Tak. Jeszcze młoda dziewczyna. Także. Stówka już minęła. Już minęła trzy lata muszę temu. Raz, ja, no, czas dalej ta stówkę muszę trzymać. Muszę. Dmuchamy no, to. Tak. Sto, sto lat, sto lat. Niech żyje, żyje, żyje nam. No. Sto lat, sto lat. Niech, lat, niech żyje, żyje nam. No. No. Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz, raz, niech, jeszcze raz, raz niech żyje, żyje no. Nie, nie, nie Dzień. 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 panie, boukai. Go... No, sztukki. Na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie. Zdrowej dla pani. Dla pani. M. Mm. <laughs> A, dobre? Pierwszy tak za. Dobry? Dobra cię. Dobry? Dobry. Dobry. Na no, zdrowie. Tutaj kwiaty przyszły od Uberta.